Witam, tutaj wichu1993, to jest kolejny odcinek FTB <clears throat> Clouds of Darkness, więc osmium jest już posadzone i powoli będzie rosło. Tutaj dałem więcej trochę tych akceleratorów. No i teraz tylko czekać. Nic mi nie pozostaje. Tutaj już mamy nawet trochę osmium, jak tylko będzie więcej sadzonek, to będzie fajnie. Te sadzonki wszystkie, co miałem tutaj, wyrzuciłem. Tu też będę musiał zrobić porządek, ale czemu to nie chce... Czyżby było pełne? No dobra, zobaczmy. Ile ja mam? No jeszcze mam miejsce, ale... Jak to się nazywało? Essence 2000. To czemu się nie zbierało? No, nie wiem. Ale emeraldy mamy, to <laughs> możemy od razu sobie zrobić więcej emeraldów. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. O, okej. Też słyszałem, że po prostu czemu nie ma Lucky Blocków. No więc ja zrezygnowałem z tych Lucky Blocków, bo pomyślałem, że już nie ma za bardzo potrzeby, żebym to otwierał, bo troll bloków. Bo po prostu te rzeczy, które otrzymuję z nich, to ten, ale jeżeli chcecie bardzo, żebym je otwierał, to mogę po prostu je otwierać. To nie jest problem, to ja po prostu dzisiaj otworzę 20, jako że trochę odcinków nie było, to dzisiaj sobie taki zrobimy, no wiecie, aż się skończą. Trochę tego będzie. O Jezu. A wezmę sobie to. Czemu by nie? Skoro mam już system, o, 8 milionów. Boże, nie mogę chodzić w tym. A, nie, fuck. Dobra. Łuk! <laughs> A, nie, znowu. O, fuck! Patrzcie! Nether Star! <laughs> Ale ja już ich nie potrzebuję, naprawdę. Weźmy. Schowajmy to tu. Gdzieś to tu było. To. To. Essence of Lapis, Essence of Emerald. Ojeju. Ale mało. Nie! <clears throat> Słabe. No nie! Kurde, już 4 otworzyłem. Ej, tu nie ma nic. 1, 2. Tylko 2 były sejfy? Mi się wydawało, że 3. No ale dobra. <clears throat> Więc otworzymy je sobie już od razu. Tylko może w innym miejscu.
Tu. To jest początek labiryntu i tu jest fajne miejsce, żeby je otwierać, bo jest dużo tego miejsca i nie ma problemu. Op. A jeszcze moje rzeczy, które tu wcześniej miałem, są. Dobra. I to będzie piąty. Trochę śniegu. Szósty. Za 15 diamentów. O. Nie. Nie chcę. A tu? Pełną zbroję daję. O, fajnie. Ale nie, to jest ze złota. Sio. Potka. To jest 6 chyba. 7. 8. 9. What the fuck? 10. Ty, one podpierdzielają pochodnie. <laughs> Ja nie miałem o tym pojęcia. Do teraz. Sio mi z tymi... No, co wy robicie? Sio! Zimno mi. To będzie już 8 chyba. Dużo rzeczy. On jest lucky, on jest to po lewej. Jest lucky, jej. To jest zły lucky block. Czego nie otwieramy. <laughs> Dobrze, że otwieram to na peacefulu. Już nie wiem, ile otworzyłem. Sio mi stąd. Pochodnie zawsze się przydadzą. Już nawet nie liczę. Okej. Okej. Nie, to będzie już przeszło 10. Mushroom. Dobra, chyba tyle. Otworzyłem wystarczająco dużo. Skrzynka! Tego nie potrzebuję, tego nie potrzebuję, tego nie potrzebuję, tego nie potrzebuję, sio! Spróbujemy to otworzyć. Boom. Zdobyłem monety. Monety. I więcej monet. Złote jabłko. Parę potek. Tego nie potrzebuję, tego nie potrzebuję, tego też nie, tak naprawdę, tego też nie, tego też nie. O, Dobra. Wszystko. Gold coiny wezmę, bo ma MC. Dobra. Na razie starczy. Z otwierania. Wracamy się. <clears throat> I teraz tak. Po kolei. Trzymałem reward bag, którego zapomniałem otworzyć. Jest to legendarny reward bag i uwaga, boom. A, ja już to mam. No nic. Nic. Nie zdobyłem z tego. Jeszcze zobaczymy, ile mamy śniegu. 67%. Yeah! <laughs> Fajnie. Dobra, zrobiłbym jeszcze kilka rzeczy, o których zapomniałem. Project R. Mamy tutaj oczywiście Antimatter Relay i możemy sobie to skrafcić. Tak, 4 wystarczą. I teraz postawimy sobie to, bo ja nie pamiętam za bardzo, co to robiło. Relay robił coś. Aha. EMC zamieniał. To jest EMC 73 000. Dawał tutaj maksymalne i wtedy jeżeli tutaj bym włożył, gdzie to jest, gdzie to jest, no nie wiem, spróbujmy z tym. Paliwo? Nie, jak to działało? Jak to działało? Jak to działało? Kurde, nie pamiętam. A, to jest progress bar. Okej. I on tworzył antymaterię? Chyba. Dobra, wkładamy tutaj te bloki. I to się zbiera, jest full i co wtedy? Ja nie wiem. Tu się daje coś jeszcze innego. Zapomniałem co. Może Artemis Fuel? Artemis. Nie mam tutaj tego nauczonego nawet. No dobra. Mobius Fuel weźmiemy, to jest lepszy. Fuel. Weźmiemy sobie stack. Bo nie pamiętam, jak to działa. No nie wiem, muszę sobie przypomnieć. Dajcie mi chwilę. Już sobie przypomniałem, to było takie czarne w Equivalent Exchange. To miało takie... To tu zmieniło trochę wygląd to i dlatego się pomyliło mi całkowicie. To jest taki przekaźnik energii. Jeżeli zrobimy Klein Star, Project R, tu mamy Klein Star, to jeżeli właśnie zrobimy sobie Klein Star, dajcie chwilę. <clears throat> Klein, to to jest taki boost. Przynajmniej powinien być taki boost. Zrobimy 4 od razu. 2, 3, 4. I sobie go ulepszymy.
I on będzie przechowywał EMC. Jak się włoży to tu. A. I wtedy, jak to będzie miał, no to ma to EMC, to możemy oczywiście sobie wtedy to EMC włożyć na przykład do naszego tabletu. Chyba. Widzicie? Ale czekaj. O, teraz jest w pełni ładowany. Teraz jest wyładowany, naładowany, wyładowany. A tutaj możemy uczyć się tego, więc 2, 3, 4. Bardzo prosto zrobić najlepszy Klein Star. Boom. To się uczymy tu. Raz, dwa, trzy, cztery. I to jest tak, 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 tak. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak, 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 tak. I to jest ta pełna forma? Omega. Nie, jeszcze jedna. 6 milionów EMC to już jest jeden. To już jest dosyć drogie. <laughs> Dlatego ja nie będę tego robił. Ale ja z tego robiłem na sezonie drugim, a nie, to na trzecim sezonie generatory. I robiłem to trochę inaczej. Dlatego ja się pozbędę na razie tych, bo chciałbym zrobić coś podobnego, co zrobiłem kiedyś, ale to na MK1 nie zadziała tak dobrze. Ale spróbujemy, zobaczymy, co mi się tu uda zrobić. Ja bym to zrobił tutaj. A więc teraz tak, ja to robiłem w ten sposób, że kładłem tak 4, dałem jeden antymater tutaj i on generował energię i dałem to tutaj i wtedy mogłem sobie taką mini farmę EMC, co jest dosyć mało, ale załóżcie, że z taką prędkością by się cobblestone produkował, to już jest dosyć dużo. I tutaj działa to na full. No dobra, więc fajny sposób. Możemy oczywiście tutaj podłączyć rury do jakiejś śmieci, czegoś, czego nie potrzebuję do tego i wtedy to wszystko przejdzie na MC i będzie dodatkowo ładowało tutaj to. I wtedy robiłem to samo z kwiatkami, że kwiatki, bone meal nawoził grass, rosły kwiatki, harvestera czy tam czegoś używałem do zbierania tych kwiatków i było zawsze więcej EMC niż bone meal był wart. A do tego jeszcze był potrzebny Energy Energy Condenser, który mógł produkować non-stop z EMC jakiś tam przedmiot, który właśnie był ustawiony na to. A to wymaga Tainted to, Alchemical Chest. No nie, lapisu nie mam za bardzo, to nie zrobię tego, ale w ten sposób właśnie możemy ładować to i to pomieści 6 milionów 200 EMC. Jeszcze jakoś, aha, jeszcze jeden na górę by mógł wejść. No dobra. No to skoro tak, <clears throat> to chciałbym ulepszyć sobie te Project L kolektory. A to wymaga Dark Matter, a Dark Matter wymaga Artemis Fuel, co nie jest problemem, ale większym problemem jest Blue Gem. Cholera. Essence of Lapis Lazuli, i nie mam lapisu w ogóle. Zero. Przecież tak? Tak? Lapis. A nie, jest lapis. A chwila. Lapis. Czekaj, czekaj. Lapis. Lapis lazuli seed. Potrzebuję tych seedów. Zrobimy sobie tak z 5, żeby szybko zacząć. I sobie zamienimy jedną z tych farm. O, tu już osmium rośnie. Będę musiał się pozbyć tej farmy. Więc będę musiał to wszystko wyrzucić. I zrobimy tutaj farmę lapisu. Jak już mamy osmium, to możemy to szybko bardzo przerobić właśnie w tym modular ore processing. I wtedy to osmium dust możemy szybko przepalić, ale nie mam tu takiego pieca, który to szybko by przepalił, dlatego możemy albo zrobić modular, albo zrobić Dark Matter Furnace, który jest też bardzo szybki, ale wymaga Dark Matter. Ale już posiałem. O Jezu, Extreme Essence. Uuu. Niedobrze, niedobrze. Czy ja mam tyle w ogóle esencji? Bo może mi się kończyć nieco. No, mało, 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 bardzo mało. Kurde. Udało mi się zrobić 50 Extreme Essence, więc może nie będzie aż tak źle. Potem się coś wykombinuje, albo się zrobi taką wielką farmę esencji, co jest dobrym pomysłem. Zobaczymy. Dobra, zrobiłem przepalanie Modular Furnace. Zrobiłem to w ten sam sposób co processing, dlatego nie pokazywałem tego, bo szkoda czasu. I działa to bardzo szybko, jest taki sam mnożnik.
Jak widzicie, wszystko się szybko przepala. Oczywiście mogę to zautomatyzować i wszystko, co będzie wymagało przepalenia, to będzie leciało tutaj. I tak też chyba zrobię, bo szkoda by było tak nie zrobić. I mamy osmium. I teraz możemy zrobić teleport albo coś, co się nam może przydać. No, działa to tak samo jak to. Takie dwie rzeczy. Fajne rzeczy. Naprawdę. Podobają mi się. Więc czas zrobić yellorium i zabrać się za reaktor. Będę tylko używał mleka z takiego, który posiada EMC. Może być fresh milk, może być milk bottle. Jako że to posiada EMC, to nie ma problemu. Tylko potrzebuję tutaj jedno mleko i to ma EMC i jest fajnie. Ja nie mam chyba tu mleka, co? Milk. Jest mleko, uff. To mi zaoszczędzi dużo kłopotu. Zrobimy sobie tutaj tak, tak i mamy butelkę i tą butelkę wsadzamy sobie tu. I mamy mleko. Super. Nie potrzebuję aż tak dużo. I teraz, żeby zrobić to, co potrzebuję, fertile soil. To jest to. To ma EMC, dlatego muszę mieć chociaż tylko jeden. Brakuje mi Industrial Fertilizer. Mamy. I jeden podzol. I tutaj nie mamy shearsy, proszę. Super. Więc bierzemy trochę tych liści. Yep. Może trochę być za dużo? A, może być. Może być. I teraz brakuje... Nie, wszystko już mamy. Podzol. Ej, co jest? No nie gadaj, że to musi... Ach. Podzol wymaga spruce leaves. A mamy to? Mam to! Jest! Super. <laughs> Aha, dobra. Nie muszę mieć więcej. Tak. Dirt. I uczymy się tego. Dobra, troszeczkę. I robimy fertile soil. Super. I uczymy się tego.
I teraz robimy więcej tych. I możemy sobie włożyć. Wow! To do tych. Hop. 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 I to się tu przerobi. A nie, to jest full. Wow. To niedobrze. Jest na to sposób. Diamond. D. Diamond. Hop. A. Super. I już. Dobra, więc będę zbierał tutaj Yellorium. Mamy Yellorium. I to Yellorium. Jeszcze dostajemy inne rzeczy, ale to na razie nam nieprzydatne jest, tylko Yellorium. Potrzebne jest Yellorium 4. Jeszcze jeden Yellorium Dust, proszę. Jeden, jedyny. Dobra, mamy Yellorium. I teraz przepalamy sobie to. Raz, dwa, trzy, cztery. I mam sztabki. I teraz wystarczy tylko zrobić seed. Yellorium seed. O, jest. Tak. <laughs> No nie gadaj. Zużyłem na to stronkę essence potrzebne. Dobra. Yellorium. Raz, dwa, trzy, cztery i gotowe. Super. Teraz muszę pomyśleć, gdzie ja tu mam miejsce. Niby mam tu miejsce, bo jest to nieużywane, ale tu nie ma upgrade'ów. Dlatego nie chciałem tak za bardzo tutaj robić. To może razem rosnąć z lapisem. I tak tego lapisu dużo nie potrzebuję, tej esencji, bo resztę mogę sobie tworzyć z EMC. A Yellorium już nie. Tak samo Osmium nie może. Lapis mogę tworzyć, Osmium już nie. Dobra. To niech to rośnie. To teraz chcemy stworzyć trochę blue gemów. Tak może 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. I tworzymy sobie red matter. Znaczy dark matter. Do tego jest potrzebny Artemis Fuel, a to wymaga to. Więc sobie robimy jeden Artemis Fuel. I sobie tutaj skrafcimy 4 staki. Jest to bardzo dobre paliwo. Od razu mówię. Dark Matter. I tworzymy raz, dwa, trzy, cztery. Mamy 4 Dark Mattery i teraz potrzebujemy tylko zebrać... Jezu, prawie spadłem. 4 te.
Raz, dwa, trzy, cztery. To leci tutaj. MK2, MK1, MK1, MK2. I możemy sobie zrobić 4 MK2. Jeszcze są trójki, ale to wymaga Red Matter. Tak samo tutaj. Dobra. Jeszcze trochę glowstone'u bym wziął. Dobra. I postawimy sobie to tu, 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 tu. To już generuje małą ilość światła. I teraz działa to tak. A jak jeszcze damy glowstone, to działa to jeszcze szybciej. Super. Mała ilość, ale zawsze jest. Jak się tak będzie zbierało i zbierało, to myślę, że zbierze się dosyć konkretna ilość. Tym bardziej, że jeszcze mogę tu włożyć jakieś inne przedmioty i zadziała to podobnie. Dobra. To by było wtedy na tyle z tego odcinka, bo teraz będę musiał zbierać znowu te wszystkie duperele. W następnym odcinku mam zamiar stworzyć reaktor. Jeszcze tylko zobaczmy, 74%. To ja myślę, że zdąży się stworzyć to. Homes of the Beginning. Aha, to jest początek Castle of Ores. Chcę tam iść. Kill 60 Mutant Monsters. Mam zabić 60 Mutant Monsters? Czy ja myślę... Castle of Magic? Ja mam zabić 60 tych stworów. Wow. Biją mocno? Nie ryzykujmy. <laughs> Nie będę sprawdzał, czy biją mocno. O, patrzcie. Fake Dimension Grass. Zobaczmy zadanie. 3. Wow. No to trochę będę ciupał to. Ale żeby nie było. Normal. Ta zbroja chyba wytrzyma. Mam nadzieję. To ma 14 ataku, to ma 9. Dobra, to chyba lepiej z tego bić. Boże, jak one krzyczą. Jak one krzyczą. Więc ja będę tutaj <laughs> siedział i zabijał po prostu. O, nie biją mnie. Moja zbroja jest zajebista. <laughs> Dobra.
Będę po prostu siedział tutaj i robił zadanie. Właśnie, zapomniałem o jednej ważnej rzeczy. Jedna z najważniejszych. Nie mamy tutaj żadnego ankora, a przez to idzie, no jak ja jestem tam, to tutaj się nic nie zbiera. Więc będę musiał stworzyć sobie to. O, to jest bardzo proste. Znacie to już. Tyle razy już to robiłem. Anchor. Najlepszy anchor, jaki może być. Jeden poproszę. I teraz tak, że to było w miarę na środku. Na przykład tu. I ten anchor. Set owner to server. No, może być. Niech będzie do mnie. Tak to jest single player. 5 na 5, 7 na 7. F7? Nie, to nie było F7. F8? F9. O, jest. Dobra. Więc tutaj na czerwono co jest, ten system, te chunki się wczytują. Jest to trochę za daleko. Aż tyle nie potrzebuję. To co wy na to, żebym ustawił 5 na 5? Jest dobrze. Jest świetnie. Jesteśmy w tym chunku. Ten chunk jest wczytany. Ten chunk jest wczytany. Tutaj ten chunk jest wczytany. Dobra. Wszystko jest dobrze. Tak jak powinno być. Tak więc komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia. Na razie. Hej!